Jakie ludzie mają w głowie, nauczmy się tego, jakie ludzie dwa pytania sobie zadają w głowie, jak ktoś do ciebie dzwoni, ty go nie znasz. Po co i kto, to jest jedno pytanie. On zawsze chodzi w parze. A drugie pytanie? Skąd masz numer? I to jest pytanie, które jest podświadomym pytaniem. Czyli zrozumcie, to nie jest pytanie wypowiedziane. Niektórzy wam wypowiedzą to pytanie, a ono jest podświadomym pytaniem. I teraz patrzcie, to jest technika połączeń. Ja wam teraz zdradzę takie trochę sekret, bo poczułem, że fajnie by to było zrobić. My się z Asią nie znamy, ja dzwonię. Dzień dobry. Asia mi mówi, dzień dobry. Panie Jasiu, Mateusz Mrozowski z tej strony. Poznaliśmy się kiedyś, albo widzieliśmy się ostatnio 2 tygodnie temu w teatrze, nie wiem, czy mnie pani pamięta. Ona nie musi mnie pamiętać, ale co teraz zrobiłem? Zrobiłem technikę połączeń, na czym ona polega?
Wyjaśniłeś to pytanie.
I ona polega na tym, że jeżeli ja wychodzę z perspektywy albo mówię, że mam kiedyś z tobą połączenie, albo gdzieś skądś cię znam, albo cokolwiek, z automatu ty opuszczasz delikatnie gardę. Dlaczego? Dlatego, że ty nie wiesz, czy ja na przykład przypadkiem myśmy się rzeczywiście nie spotkali, albo czy coś my... Nie chodzi o to, żeby kłamać. Tylko że teoria połączeń mówi, że jeżeli my mamy jakieś połączenie, to znaczy, że już nie jesteśmy sobie kim? Obcymi.